Siema, cześć ludzie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z poradnika. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić własną koszulkę do GTA 5. Jeśli odcinek Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, suba, lajka i napisz koniecznie komentarz tam na dole. A my lecimy bez przedłużania z odcineczkiem. Ok, pierwszym krokiem to jest wejście w program Open 4, wejście do GTA 5. Poczekam, aż nam to się wszystko załaduje. Ale jakiś lag był. I teraz tak, wchodzimy w mods. Pamiętajcie, że mods to jest ważne, bo ostatnio gram z kolegą, który nie stworzył tego folderu mods i wszystko wgrywał do tych plików x64 tutaj. To po prostu nie będzie działać, więc klikamy w mods. X64 V musicie mieć tutaj przekopiowane. Models, CD Images, Stripped Player RPF, Player 1 to jest Franklin, Player 2 to jest Trevor, a Player 0 to ja nie patrzyłem szczerze, ale mi się wydaje, że to jest... Poczekajcie. W sumie można zaraz zobaczyć. Mi się wydaje, że to jest Michael. Czyli tutaj to jest Michael. Czyli 0 to jest Michael, Player 2 to jest Trevor, a Player 1 to jest Franklin. Na przykład chcemy coś do Frankiego zmienić. To wchodzimy i tutaj pamiętajcie, żeby w UPPR szukać. Kliknę razu w Edit Mode i szukajmy po prostu jakiejś łatwiej tekstury. Zrobimy tak, będzie łatwiej. Dobra. W Drawable Dictionary potrzebujemy wejść. I teraz tak. To jest bluza. O, tutaj już mamy. Sobie wybierzmy jakąś tutaj. Najlepiej, żeby było mniej więcej takie coś, żeby to była bluzka. Zobaczcie, tu już nawet sobie zrobiłem własną koszulkę. O, na przykład weźmy sobie taką. Więc co tutaj trzeba zrobić? Export all textures, PNG i wybieramy, gdzie to mamy pobrać. Ja wybieram sobie na pulpit. Zobaczcie, że już tutaj mamy taką ikonkę i wszystko działa. Teraz wszystko minimalizujemy. Co jest? Dobra. To może być w sumie tyle. Wchodzimy w nasz program. Może to być Photoshop, może to być GIMP, może być to Photopea, jakikolwiek program, który obsługuje. Co jest? Dobra. Teraz tak, Ctrl O, Ctrl O, czyli otwórzmy i wybieramy to. I na przykład chcemy zrobić jakąś bluzkę CK, czyli Calvina Kleina. Czyli tutaj wchodzimy w zaznaczenie prostokątne i zaznaczamy tutaj ten nasz obiekt. Gradient, pyk. Pamiętajcie, żeby tutaj coś wybrać. Ctrl A, Ctrl Shift i A. Dobra. I tutaj widzicie, że mamy takie coś, więc trzeba tutaj na to coś znaleźć, więc wchodzimy w neta i wpisujemy Calvin Klein logo na przykład.
I tutaj widzimy, że już mamy logo. Sobie weźmy na przykład może takie logo. Kopiuj, wklej. Shift plus O i wybieramy to białe. I już mamy sam napis. Bo wiecie co? To w sumie fajnie wyglądało z tym białym. To w sumie jak chcecie, nie? Teraz to scalmy. O, czekajcie, bo to tutaj tak widać. Dobra, w sumie to zrobimy może tak. Dobra, mam inny pomysł, jak to zrobić. Powiększmy to o 10. Nie wiem, ja to w sumie teraz to bawię się tym, bo wiecie. Tutaj można zrobić co się chce. Aj. Czekajcie. Powiel warstwy. I to tak. Nie, poczekajcie, tutaj to weźmy. Tak. Gradient. Aha, no, ale ja się teraz tak mylę. Zaznaczenie powiększ. Dobra, gradient nakładamy. Dobra. Tutaj wiecie, ja się teraz bawię. Nigdy nie widziałem takiej koszulki, ale to wiecie, to tylko gra. O. I taki napisek, taki napis. Nie wiem. Ale dobra, w każdym razie to jest tylko przykład na odcinek, więc zastępujemy to. Czekam, aż nam się to załaduje do końca. Stronę możemy już zgasić. Gimpa możemy wyłączyć, odrzucamy wszystko. Teraz tak, wchodzimy w to. Tam gdzie było, to było tutaj. I jak mamy edit mode, to klikamy tutaj w replace. Wybieramy i już widzicie, że mamy. Ale pewnie możecie powiedzieć, że to nie działa i co ty robisz się w ogóle. No dobra, no to wchodzimy w GTA nasze. Ja tutaj to wszystko przyspieszę i widzimy się, jak już będzie wszystko załadowane. O, dobrze, no już tutaj nas wczytuję. Poczekajcie, muszę się tylko przeteleportować na Franklina. Więc chwilę nam to tylko zajmie. To sobie tylko w międzyczasie czas zmienię. Jest noc. Okej. Dobra. Tutaj mamy już naszego Frankiego. Nie wiem, czy się nie pobuguje. Teraz tak, wchodzimy w torso, bo tutaj mamy bluzki. No, są bugi niestety. Dobra, ja tutaj wchodzę tam, gdzie mam koszulki. Dobra, ale myślę, że mam nadzieję, że... O, widzicie? Calvin Klein, tylko niestety, wiecie, to jest pobugowane trochę. Ale widzicie, że to działa. Czekajcie, zobaczę, jak to by tutaj zmienić. Weźmy random. Dobra, default wziąłem. Teraz powinno działać. Tak, teraz wszystko działa. I zobaczcie. Wszystko działa.
Poczekajcie, nawet chyba tą. Tak, to zrobiłem sam. To zrobiłem i jeszcze zrobiłem. To też zrobiłem Off-White'a. I zrobiłem tutaj jeszcze to. I to. Zostaw suba. Franklin się fituje w takiej bluzce. No i to chyba wszystko. Więc tutaj damy jeszcze na koniec jak tańczącego Franklina. Hood Dance. Więc jeśli taki odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, suba, lajka i napisz koniecznie komentarz, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Perfect.